Witam, tutaj ja, mister Kajko. Dzisiaj wam pokażę, jak ułożyć kostkę Rubika dwa na dwa. Yy, Firma to jest... Yy, kostka to jest z firmy Rubik's. No więc chyba może zaczniemy od pomieszania kostki. Dobra, mamy pomieszaną kostkę. A to poprawię trochę kamerkę, żeby było wam lepiej widzieć. Okej. Okay. Pierwszą co rzeczy musimy zrobić, to ułożyć tą ściankę. No i najłatwiej będzie białą. No więc zaczynamy. Tutaj mamy narożnik yy, niebiesko-czerwony, no więc szukamy czerwonego. Jest z czerwonym biały. No więc podjeżdżamy i wstawiamy go takim algorytmem. Robimy dopóki aż się nam nie wstawi, wstawił się. Teraz widzimy, że mamy tutaj już ułożone, czyli szukamy jeszcze drugiego, że będzie biały, yy, bia, biały niebieski. No więc mamy go tutaj i wstawiamy tym samym algorytmem. Jak ktoś nie widział, to jest tutaj tak. A, przepraszam. Jest to z powrotem to mój zegar. Yy, jeżeli mamy już ułożone, to teraz szukamy następnego. Jest tutaj, podjeżdżamy nim. Jest pod tym. Ten, który chcemy wstawić, on może być w różnych miejscach. Nie poza tym obszęgiem, tylko może być tutaj, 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 a nawet tutaj. No to wstawiamy tym samym algorytmem. Dopóki aż się nie wstawi. Przeciętnie to będzie gdzie, maksimum do pięciu powinno być. Jeżeli nie, to coś zwaliliśmy. I mamy wstawione. Yy, teraz będzie taka sytuacja, że musimy ułożyć górną ściankę. Nie, nie mam ułożonej. Mogłoby by się wydawać. Musimy wstawić T na górną ściankę, dlatego że tutaj nie ma żadnego yy, żółtego, czyli żółte będzie na górze. Zapamiętaliśmy to z kostki Rubika trzy na trzy i stawiamy raz. Musi, musimy tak stawiać, że, żeby było sześć razy. Jeżeli przekroczy sześć razy, to musimy jeszcze raz ułożyć wszystko. Dobra, raz, Dwa. I musimy to dociągnąć, o tak. Ok, teraz mamy to. I mamy to rozwalone. No więc, że nie chcemy tego rozwalić, no więc przekręcamy i wstawiamy. Jak widać, wstawiliśmy dwa i udało nam się ułożyło. No więc obracamy i wstawiamy tutaj tak samo. Czasem coś się zostawi za pierwszym razem, to jest różnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Może być taka sytuacja jak ta, jeżeli będą dwie połączone i tutaj dwie, to jest najbardziej częsta sytuacja, jaka będzie, no więc was tylko tej nauczę, bo inne to będzie przy jakichś skramblach. I jak będą takie dwa same, to przyciągamy się do nich. Ok, mamy już tutaj. I mamy taką sytuację, że ten klocek powinien być tutaj, a ten tutaj. To więc zamieniamy je takim pewnym algorytmem. Pokażę wam go. No i mamy ułożoną już kostkę, tylko dociągamy jeszcze U. I mamy ułożoną kostkę. Żeby było wam łatwiej z tym algorytmem, specjalnie dla was, nigdzie tego na internecie nie znajdziecie, postarałam się wam narysować. Wyjaśnimy się. Ten ruch to jest ścianką tą do dołu. Ten ruch to jest yy, o taki ruch, tą ścianką. Ten ruch to jest tą, tą ścianką do dołu. Ten ruch to jest tylną ścianką dwa razy. Ten ruch to jest yy, górną ścianką dwa razy. Nie, ten ruch to jest górną ścianką raz. Znaczy nie górną, tylko tą ścianką. Ten ruch to jest po prostu w tą stronę, tą ścianką tak. Co my tu dalej mamy? Ten ruch jest po prostu o tak. Ten ruch, ruch tak samo jak ten. I ten ruch do góry dwa razy. I tak możemy, czyli tym raz i dwa. I tak możemy ułożyć prosto naszą kostkę Rubika. Jeżeli się spodobało, pomogłem, subskrybujcie i lajkujcie. Cześć. I pamiętajcie, jestem właścicielem konta mister Kajko sto dwanaście.